W tej prezentacji chcę pokazać, że bankructwo Polski, mimo tytułu, nie tylko nie jest nieuniknione, jest tak naprawdę niemożliwe. Nie zdarzy się ani w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ani w kolejnych latach. Ta prezentacja jest w postaci takiego wykładu. To nie jest jakieś takie e, e, łatwe do oglądania wideo. Jest to praktycznie niemalże akademicki wykład. Będę przedstawiał to na operacjach finansowych i na bilansach. Uważam, że bardzo warto się nauczyć tego języka. Każdy, kto przez to przebrnie, będzie mógł dosłownie kółeczka zataczać naokoło mainstreamowych ekonomistów i po prostu będzie bardzo dobrze wiedział, jak działają finanse państwa, ale też jak działają banki i, i w ogóle cała ekonomia. Przepowiednie ekspertów są dość jednoznaczne, straszą nas bankructwem i tym, że brakuje pieniędzy od lat. Tym razem w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym mamy tą frazę ogromne potrzeby pożyczkowe. To się bierze z tego, że N B P podniósł stopy procentowe, co automatycznie podwyższyło rentowność obligacji. W tym momencie po prostu obligacje płacą wyższy procent i mamy tak zwane wyższe koszty obsługi długu. Te koszty nie są trudniejsze do obsługi tak jak niż mniejsze koszty. Państwo jest emitentem pieniądza i, i z każdym kosztem sobie poradzi. Ale zobaczmy krok po kroku, jak to działa. Jak działa pieniądz? Większość z nas ma w głowie takie analogie, które niestety są oparte na pieniądzu jako takiej rzeczy fizycznej, jako takim obiekcie jak, nie wiem, kasztany, czy grudki złota, czy dosłownie jakieś tam szklane koraliki. Przekazujemy pieniądz od jednej osoby do drugiej i ta osoba na przykład coś sprzedaje. Dużo lepszym językiem w opisie pieniądza jest język bilansów. I tutaj właśnie zachęcam, żeby opa- opatrzyć się, oczytać się, przyzwyczaić się do tego języka. To, to ten wideo dostarcza jakby takiego pierwszego wykładu w tej dziedzinie. Jak wygląda bilans? Każdy ma tak zwane aktywa. Czy można mówić o tym? Nie wiem, że to są jakby takie pieniądze, majątek i pasywa. Trochę nie, nie lubię tego słowa. Pasywa to są tak naprawdę coś takiego jak dług.
Ta transakcja, która się zdarzyła wyżej, to była po prostu zamiana aktywów. Pieniążki powędrowały na konto tej osoby, kawa powędrowała do tej osoby. W gospodarce finansowej tak naprawdę warto mówić tylko o tej sferze właśnie finansowej. Ta kawa zostanie skonsumowana natychmiast po zakupie i praktycznie zniknie. Pieniądze pozostają, więc właśnie należy jakby śledzić obieg pieniądza w gospodarce. Jak będzie wyglądać ta transakcja na, na bilansach? Jest to po prostu podróż aktywów z jednego konta na drugie. Zauważmy, że wydatek kupującego jest zawsze dochodem sprzedającego, czy też na przykład deficyt kupującego jest nadwyżką sprzedającego. Wszystko się zgadza w każdej transakcji dosłownie. Popatrzmy bliżej, jak działają bilanse. Jeszcze raz, aktywa po jednej stronie, pasywa po drugiej stronie. Tak naprawdę bilanse, żeby być przydatne, to fajnie jest jakby dodać do tej części pasywów taką kategorię wartość netto, albo ja tu ją tu nazywam majątek. To jest różnica między aktywami i pasywami. I to nam mówi, czy dana osoba, jakby ile jej zostanie pieniędzy po spłaceniu wszystkich długów, czyli jaką ma właśnie wartość netto. Porównajmy na przykład te osoby. Ta, ta ma tysiąc złotych, ta ma dwa tysiące złotych, dużo więcej. Czy ona jest bogatsza? No nie do końca, bo ta osoba ma dziewięćset złotych długu, a ta ma dwa tysiące sto złotych długu. Majątek tej osoby w tym momencie wynosi sto złotych, majątek tej osoby wynosi minus sto złotych, czyli nawet po zużyciu wszystkich aktywów na spłatę długów zostanie, nie starczy po prostu tych pieniędzy i zostanie cały czas dług w wysokości stu złotych, czyli ta osoba jest bankrutem. Um, jeżeli napiszemy właśnie te aktywa i dodamy ten majątek po stronie pasywów czy długów, to właśnie bilanse się bilansują, czyli lewa strona jest zawsze równa prawej stronie. To sprawdzenie właśnie nam mówi, czy bilans został sporządzony poprawnie. No to mówmy teraz o finansach państwa. W ogóle skąd się biorą finanse państwa? To Sejm decyduje o budżecie, to nie jest jakieś tam widzimisię rządu czy N B P. Sejm wysyła jakby rozkaz do władz wykonawczych państwa, że mają wykonać budżet. A ten budżet jest wykonywany poprzez um, wpłaty na konta sektora prywatnego, jakieś tam firmy, jakieś gospodarstwa domowe, które mają konta w bankach.
Czyli zawsze jakby się odbywa przez ten sektor bankowy, dlatego mimo że to komplikuje strasznie tą sprawę tutaj i ten cały wykład, to cały czas właśnie mimo to wstawiłem te banki do analizy. Sektor finansowy jest tak naprawdę właśnie dwupoziomowy. Jest ten poziom między bankami i bankiem centralnym i jest ten poziom między gospodarstwami domowymi i bankami. Gospodarstwa domowe i firmy mają konta w bankach, banki mają konta w N B P. A jak państwo wysyła pieniądze? Właśnie wysyła jakby pieniądze do banku i bank kredytuje nasze konta. I to jest właśnie taki, nie wiem, symboliczny trochę zapis i on tak naprawdę bardzo nam mało mówi o, o, o tym, jak to działa, dlatego naprawdę należy zrobić ten następny krok i myśleć o bilansach i, i wtedy naprawdę można pobić w debatach ekonomistów, którzy się tego nie uczą wbrew pozorom i ku zaskoczeniu wielu osób. Pomyślmy teraz, jak działają finanse państwa na bilansach. To jest ta dorosła metoda analizy tej sytuacji. Jeszcze raz, Sejm wychodzi z dyrektywą do władz wykonawczych państwa, żeby dokonały wypłat. Wychodzą depozyty do sektora prywatnego. Sektor prywatny się cieszy, właśnie dostał trzysta złotych. Co się dzieje? Te depozyty to tak naprawdę są pasywa banków. Każda transakcja ma jakby odbicie w dwóch miejscach, to jest ten taki podwójny zapis, w dwóch miejscach, w dwóch bilansach, dwóch różnych podmiotów. Nasz depozyt jest naszym aktywem. Dla banku to jest pasywo. To jest może zaskakujące dla niektórych, ale depozyt to jest dla banku zobowiązanie do wypłaty rządowych P L N na żądanie. Ta osoba tutaj może przyjść i powiedzieć: poproszę dwieście złotych w gotówce. Ten bank nie ma tej gotówki. Wbrew pozorom nie można odwiedzić własnego depozytu bankowego. To nie, nie są jakieś pieniążki, które leżą w szafeczce. To jest tylko zapis, to jest tylko obietnica. Bank nie kreuje bankowych P L N, to jest dla niego obietnica wypłaty. Tak jak dla nas obietnicą wypłaty by było karteczka z napisem oddam dwieście złotych w przyszłym tygodniu. Dlatego banki w tej sytuacji byłyby bardzo niezadowolone. Właśnie wzrosły im długi, czyli zobowiązania, nie wzrosły im aktywa. Dlatego gdyby na tym zakończyć, to tutaj ta operacja to jest dodanie aktywów sektorowi prywatnemu kosztem sektora bankowego. Nie może się to tak odbyć, bo tak naprawdę musi się to odbyć kosztem państwa. Wprowadźmy dlatego bilans N B P.
N B P powinien jakoś zrekompensować tym bankom tą sytuację i on faktycznie jest w stanie im wpisać po prostu na ich kontach w N B P, podwyższyć im stan kont. Temu o sto P L N, temu o dwieście P L N. I znów te rezerwy, czyli te elektroniczne złotówki, to są pasywa N B P, to są zobowiązania N B P. Tylko to są takie troszeczkę dziwne zobowiązania, bo co one obiecują? One tak naprawdę obiecują tylko to, że jak się przyjedzie, nie wiem, z podartym banknotem stuzłotowym do N B P, to on nam da nowy banknot. Um, to jest taka dziwna pozycja państwa w tej piramidzie zobowiązań finansowych. Nasze zobowiązania, nasz dług to jest obietnica zwrócenia komuś depozytu, czyli pasywa kogoś w wyższym poziomie e, e, sektora finansowego, z banków. Dla banku depozyt to jest obietnica przyniesienia znów pasywów kogoś z wyższego poziomu, a już wyższego poziomu już N B P nie ma, więc banknoty N B P obiecują banknoty N B P. Um, czyli banki już są zadowolone, znaczy przynajmniej wyszły na zero. Um, no i wszystko się zgadza. Nadwyżka sektora prywatnego odbyła się kosztem wzrostu pasywów um, sektora publicznego. No i spójrzmy na te rezerwy. Banki nie lubią siedzieć na rezerwach, bo one nie przynoszą odsetek. Banki uwielbiają zamienić rezerwy na obligacje. No i tu wchodzi Ministerstwo Finansów i mówi, no mamy deficyt trzysta złotych, emitujemy sobie obligacje trzysta złotych. Uwalniają te banki z przymusu siedzenia na tych rezerwach. Banki sprzedają te rezerwy i dostają obligacje. I znów mamy, obligacje się pojawiły na kontach banków jako aktywa, a na koncie Ministerstwa Finansów jako pasywa. I to jest fundamentalna zasada. Zawsze czyjś dług jest czyimś aktywem. Czyli ten taki straszny dług publiczny, który nas wszystkich obciąża, to jest teraz aktywo w sektorze finansowym. Um, no i tutaj z kolei te rezerwy N B P nie były ani pasywem tych banków, ani pasywem Ministerstwa Finansów, czyli to są aktywa dla obu tych aktorów, dlatego one sobie przepodróżowały. Rezerwy poszły tutaj, a, a te banki dostały obligacje, które są zapisane w dwóch miejscach. No i teraz znowu sektor publiczny ma deficyt, sektor prywatny ma nadwyżkę.
A tylko tutaj się muszę na chwilę zatrzymać, bo troszeczkę oszukałem. Dlaczego oszukałem? Bo w tej sytuacji to N B P jest jakby na minusie, a Ministerstwo Finansów jest na zero. W rzeczywistości jest dokładnie na odwrót. To N B P powinno być na zero, a Ministerstwo Finansów powinno być na minusie. Dlaczego? Tutaj tak naprawdę dałem prawo N B P kredytowania tych rachunków bankowych, bo im się to tak podoba. N B P nie może tego robić. Pomówmy właśnie tutaj o polityce monetarnej i fiskalnej. One są bardzo różne od siebie. Pomyślmy o tym, co może robić N B P, a co może robić Ministerstwo. No dobrze, N B P. N B P ma zapisane w konstytucji, że może emitować pieniądze, ale tylko wtedy, jeżeli dostanie w zamian coś o identycznej wartości. I tutaj właśnie mamy tą sytuację. Zamiana aktywów to jest polityka monetarna. Narysowałem dlatego taką buźkę, ani niezadowolona, ani zadowolona. To jest po prostu neutralna dla finansów sektora prywatnego operacja. Jest to zamiana na przykład obligacji na, na gotówkę. Jak wygląda polityka fiskalna? Jest zupełnie inna. To są albo transfery podatków w kierunku sektora publicznego, które są, czynią nas nieszczęśliwymi, albo na odwrót. Są to wydatki państwa, które zwiększają naszą, poprawiają naszą pozycję finansową. Czyli N B P sam w sobie nie może wbrew pozorom wydrukować pieniędzy z helikoptera i wywołać hiperinflacji. Ono robi tylko zamiany aktywów. Ono kupuje, sprzedaje obligacje. Dla banków i firm obligacje to praktycznie są zamienne instrumenty z gotówką, więc to nie zwiększa możliwości ich wydatków pieniężnych. No i N B P też obsługuje system finansowy, przesuwając właśnie, nie wiem, pieniądze z konta jednego banku do drugiego, jeżeli ktoś tam dokonuje zakupu. Natomiast polityka fiskalna, realizując też, to nie jest widzimisię Ministerstwa Finansów, ale realizując budżet uchwalony przez Sejm, dodaje i zabiera aktywa. A zupełnie inne działanie. Wróćmy teraz do finansów i spróbujmy naprawić tą sytuację. Drugie podejście. Jeszcze raz. Wychodzi dyrektywa Sejmu wydatków, wszyscy mają bilanse. Załóżmy, że ten bank ma jakieś tam rezerwy złotówkowe, które mógłby pożyczyć Ministerstwu Finansów. Ministerstwo Finansów emituje obligacje, dostaje te rezerwy, a ten bank dostaje obligacje.
A na razie jest tak, że znowu Ministerstwo Finansów jest na zero. Um, natomiast bank miał wcześniej rezerwy, teraz ma obligacje. Teraz Ministerstwo Finansów jest w stanie wydać trzysta złotych, bo ma trzysta złotych na koncie w N B P. Um, te rezerwy sobie wędrują um, na, na, na konta tych banków i teraz te banki mogą wytworzyć odpowiednio duże depozyty i znowu sektor prywatny jest szczęśliwy, dostał depozyty. Banki wyszły na zero. Ten bank miał wcześniej trzysta złotych rezerw, teraz ma trzysta złotych obligacji, ale poza tym wyszedł na zero i ten bank wyszedł na zero. Ma elektroniczne złotówki na koncie w N B P, ma dług w postaci depozytu, zobowiązanie wypłaty N B P jest na zero. I teraz te banki się mogą powymieniać tymi obligacjami, także tu pokazałem, że ten bank wrócił do pozycji wyjściowej, ma rezerwy trzysta jak kiedyś i mu się zbilansowały obligacje z depozytem i jemu się zbilansowały obligacje z depozytem, czyli zobaczmy, jak to działa. N B, e, Ministerstwo Finansów wydrukowało sobie obligacje i praktycznie zapłaciło tymi obligacjami bankom, żeby one mogły zwiększyć depozyty sektora prywatnego. Problem. No niestety, żeby ta operacja się nie zacięła, to ten pierwszy bank musiał mieć te trzysta złotych rezerw, które chętnie pożyczy Ministerstwu Finansów. To nie jest operacja, która zawsze może zadziałać i dlatego żadne szanujące się państwo nie polega na tym, że no, taka sytuacja zajdzie, że, że to Ministerstwo Finansów da sobie radę pożyczyć pieniądze, ale Ministerstwo Finansów ma gigantycznego asa w rękawie i to jest właśnie kluczowa sytuacja. Zobaczmy, jak to działa. A Ministerstwo Finansów ustaliło sobie taką grupę banków, którą nie ma to polskiej nazwy, jest tylko angielska nazwa na stronach Ministerstwa Finansów, Treasury Securities Dealers. To jest po prostu grupa, elitarna grupa banków, um, które mają prawa dodatkowe, ale też dodatkowe obowiązki. Ustanowiono to po to, żeby właśnie zapewnić płynne finansowanie budżetu. Te banki muszą brać udział w, w aukcjach obligacji. Nie jest tak, że one sobie mogą kupić obligacje rządu. Nie. Za każdym razem, kiedy minister finansów ogłasza, że ma aukcję, to one muszą złożyć oferty zakupu. Po co te banki się w to bawią? No one dzięki temu kupują te obligacje lekko taniej, no i jest to też dostęp do jakichś tam danych rynkowych. Bardzo dużo krajów ma taki system, oczywiście w każdym on się nazywa troszeczkę inaczej, właśnie w Ameryce się nazywa Primary Dealers, ale no Polska jest też tutaj podana jako jeden z tych krajów, które mają właśnie ekwiwalentny system.
No to zobaczmy, jak to działa z tymi bankami. A jeszcze raz. Trzecie i ostatnie podejście. Kto tu wytrzymał, to już niedługo będzie wszystko jasne. Sejm wychodzi z dyrektywą wypłaty. Co robi N B P i Ministerstwo Finansów? Ministerstwo Finansów będzie emitować te obligacje, ale właśnie te banki, ja będę je nazywał w skrócie bankami T S D, te banki muszą brać udział w tej aukcji. Dlatego one muszą pożyczyć rezerwy, bo muszą być gotowe, żeby kupić te obligacje od Ministerstwa Finansów. Najprościej wziąć te rezerwy ze źródła rezerw, pożyczyć je od N B P. I to jest jedna metoda, którą ja tutaj przedstawię, że one pożyczają rezerwy. W tym momencie N B P kreuje P L N na kontach tychże banków. To jest pożyczka, czyli wymiana się własnymi pasywami. N B P daje swoje pasywa bankom, banki dają swoje pasywa N B P. Pasywa N B P to jest aktywo banków, pasywa banków to jest aktywo N B P. N B P ma aktywo, bo ma obietnicę spłaty tych P L N przez te banki. Banki mają aktywo, bo mają te P L N od N B P. Są teraz gotowe do kupna obligacji. Inna metoda to by była taka, że te banki próbują ściągnąć te rezerwy P L N z systemu bankowego i to by powodowało to, że tych rezerw jakby w tym systemie bankowym by lekko zaczęło brakować. To by spowodowało nierównowagę cenową między rezerwami a obligacjami. I czyli obligacje by relatywnie zdrożały, nie, przepraszam, staniały, a rezerwy by zdrożały. Potanienie obligacji to jest zwiększenie się stopy procentowej na rynku międzybankowym. Bank centralny by to automatycznie zobaczył, że stopa procentowa jest wyższa niż to, co on chce. I skupiłby automatycznie te obligacje i wpłacił rezerwy właśnie na konta tych sprzedających banków, czyli by dopłacił, dodał tych rezerw dokładnie tyle, ile potrzeba tym bankom T S D. Czyli to też jest coś takiego, że no co może być źródłem P L N w systemie bankowym? Tylko źródło P L N, czyli N B P. Tutaj przedstawiłem bezpośrednią metodę, czyli po prostu bezpośrednia pożyczka z N B P. Teraz Ministerstwo Finansów emituje obligacje, dostaje te rezerwy, banki zamiast rezerw mają obligacje. Cały czas są na zero, N B P jest cały czas na zero, Ministerstwo Finansów jest cały czas na zero, no ale teraz dokonuje wypłat. Wysyła te rezerwy do banków, wysyła te elektroniczne P L N do banków i banki mogą stworzyć depozyty. No i znów sektor prywatny się cieszy, dostał depozyty. Banki wyszły na zero, mają tyle samo rezerw, ile depozytów.
trzysta złotych na plusie, ktoś musi być trzysta na minusie. Każdy deficyt jest czyjąś nadwyżką i każda nadwyżka jest czyimś deficytem. Tutaj deficyt ma Ministerstwo Finansów. To jest porządnie zrobione. N B P ma, jest na zero, deficyt jest Ministerstwem Finansów. Aukcja się udała. Dlaczego? Bo N B P pożyczył te rezerwy, e, tym bankom T S D. No i tutaj napisałem trzysta złotych, ale można było napisać trzysta miliardów, tak była sfinansowana wydatki z tarczy. E, był to mm, wydatek absolutnie zaskakujący dla Ministerstwa Finansów, nie był zabudżetowany, nagle się pojawiła pandemia. E, Ministerstwo Finansów musiało w gigantyczny sposób zwiększyć swoje wydatki i aukcje się powiodły. Mm, teraz widzimy, co się dzieje. Te banki chętnie sprzedadzą rezerwy i kupią obligacje. Nie lubią mieć rezerw, wolą mieć oprocentowane obligacje. Rezerwy wróciły na te konta banków T S D i teraz te banki T S D mogą spłacić swoją pożyczkę z N B P. A to niech spłacą tą pożyczkę. Ciach, pożyczka znika, bo te pożyczone rezerwy wróciły do N B P. Czyli N B P sytuacja jak wyjściowa, banki T S D sytuacja jak wyjściowa, Ministerstwo Finansów jest na minusie, a sektor prywatny jest na plusie. A oczywiście te banki T S D, e, to nie są jakieś tam rozdzielne grupy banków z tą grupą banków, one też, e, mogą jakby, mm, obsługiwać konta tych, tych firm, no ale tutaj je rozdzieliłem dla, dla jasności. A sytuacja końcowa. Ministerstwo Finansów, nowe pasywa, obligacje, a sektor prywatny nowe aktywa. A można w ten sposób sfinansować dowolnie duży wydatek. No więc podsumowanie. Straszono nas latami. Jak beneficjenci pięćset plus nie będą pożyczać państwu, to państwu zabraknie pieniędzy na program właśnie pięćset plus i państwo zbankrutuje, czyli logika kołowa. A pięćset plus jest finansowane przez ludzi, którzy dostają pięćset plus. Um, widzieliśmy, że logiki kołowej nie ma, źródłem pieniądza jest N B P i to ono pożycza bankom T S D, czyli bankructwa nie będzie, bo N B P emituje pieniądz i ono finansuje te banki T S D pożyczające Ministerstwu Finansów. N B P nie finansuje państwa na rynku pierwotnym, czyli kupując bezpośrednio te obligacje od Ministerstwa Finansów, ale wspiera te banki T S D i dlatego każda emisja obligacji się uda, nawet w pandemii. Które kraje mogą zbankrutować? No, takie kraje, które nie mają własnej waluty, nie mają własnych banków T S D, albo takie, które są na pegu do obcej waluty, jak Argentyna. Dlatego katastrofa w stylu greckim niestety, no, matematycznie jest niemożliwa. Czekamy dalej. Na czym się opierają te przepowiednie bankructw państw, takie jak Polska z własną walutą? To jest zawsze mylenie państwa z gospodarstwem domowym. Gospodarstwo domowe nie emituje pieniędzy, państwo emituje pieniądze. I chociaż samo stawia sobie jakieś wiele prawnych ograniczeń, to wygląda jak taki bieg przez płotki, To tak naprawdę no, te ograniczenia są takie słabe i sztuczne i, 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 i no, nie istnieją tak naprawdę, bo bank centralny jest ustanowiony przez parlament po to, żeby obsługiwał wydatki państwa. To bank centralny jest źródłem wszystkich P L N, które istnieją w sektorze finansowym. A test mechanizmu, no właśnie test był w dwa tysiące dwudziestym roku. Gdyby państwo było jak gospodarstwo domowe, to na sto procent by zbankrutowało, wpływy podatku spadły, a rząd chciał wypłacić dodatkowe trzysta miliardów z tarczy, która w ogóle nie była zaplanowana w budżecie. Jak ta operacja przebiegła? Czy były jakieś napięcia na, w systemie finansowym, jakieś problemy ze znalezieniem pieniędzy? Nie. Rząd sprzedawał obligacje z zerowym oprocentowaniem w takim roku jak pandemia. No, nie da się tego wytłumaczyć w jakichś takich alternatywnych teoriach i no, każdy, kto przetrwał, każdy, kto zrozumiał bilanse, nie da już sobie wmówić, że państwu zabraknie pieniędzy, bo jak było widać, państwo nie pożycza z jakby skończonej puli, państwo samo dorzuca do tej puli i potem banki są w stanie jakby pożyczyć te pieniądze Ministerstwu Finansów. Także koniec. Czekam na komentarze, czekam na pytania. A może będą następne filmy. Dziękuję i pozdrawiam.